Dziś we wschowskim ratuszu spotkanie organizowane przez Związek Młodzieży Wiejskiej dotyczące spółdzielni socjalnych. W związku z tym, że organizatorem jest Związek Młodzieży Wiejskiej, to to jest skierowane jakoś głównie do społeczności wiejskiej.
Między innymi do społeczności wiejskiej, małej miasteczkowej. Projekt, który prowadzimy, kierujemy do osób z miejscowości do dwudziestu pięciu tysięcy mieszkańców. Więc miasta również wchodzą w grę tutaj.
Czym jest taka spółdzielnia socjalna?
Spółdzielnia socjalna to nic innego jak prowadzenie własnego biznesu w formie spółdzielni socjalnej, opierającej się na pracy członków spółdzielni, czyli założycieli spółdzielni.
A czym taka spółdzielnia różni się od normalnej firmy?
Że zakładają pięć osób i to one decydują się, że będą prowadziły swój interes, swój pomysł, swój biznes w formie spółdzielni socjalnej, a spółdzielnia socjalna, socjalna ma za zadanie integrować ich społecznie i reintegrować ich do życia zawodowego.
Te spółdzielnie mają w polskim prawie na rynku jakieś ulgi, wsparcie?
Tak, mają wsparcie. Mogą liczyć na wsparcie tutaj obecnie z naszego projektu prowadzonego przez Związek Młodzieży Wiejskiej. Dla każdej osoby kwalifikującej się do naszego projektu przewidziane jest dwadzieścia tysięcy na dofinansowania, a później wsparcie pomostowe przez pół roku dla każdej osoby w wysokości tysiąc trzysta siedemnaście złotych. Również spółdzielnie mogą liczyć na wsparcie starostów, którzy mogą zgodzić się na opłacanie za nich składek zusowskich. Również PFRON może zgodzić się na opłacanie za nich składek, jeżeli to są osoby niepełnosprawne.
Jakieś ulgi podatkowe?
Nie, nie. Nie ma tutaj ulgi podatkowej.
To nie jest pierwsze takie spotkanie, bo organizujecie takie spotkania w całym województwie lubuskim. Jakie jest zainteresowanie?
Zainteresowanie jest dość duże. Ludzie nie znają tematu i dlatego przychodzą na takie spotkania. Nikt nie wie, wcześniej nie słyszał o spółdzielni socjalnej i nie wie, jak ją założyć, nie wie, jakie są korzyści z prowadzenia takiej spółdzielni socjalnej. Na spotkania przychodzi od około dwudziestu osób do trzydziestu kilku.